Kocjana, w którym ma odbyć się proces, proces Olszańskiego i Osadowskiego. Jesteśmy tutaj. Jest dużo policji, jest to ulica Kocjana trzy. W czasach jeszcze prahistorycznych ja tu urzędowałem. No niestety historia, historia. Witamy wszystkich zgromadzone osoby, które są, kibicują naszym druhom, czyli kamratom, którzy są niesłusznie uwięzieni tylko dlatego, że mówią prawdę. A najgorsze, a najgorsze w tym wszystkim to jest to, że oni siedzą tylko dlatego, że mówili o czymś, do czego chcą nas wepchnąć najwyższe władze partyjne i państwowe, na czele z pierwszym sekretarzem, znaczy dzisiaj to nie wiem, czy jest pierwszy, czy jest dwóch pierwszych.
Prawda boli.
Jeden to jest prezydent, drugi jest to jego świątobliwość premier. Chcą nas wepchnąć do czegoś, do czego nam nie po drodze, ale dla usprawiedliwienia są to tacy ludzie, mną nie dowodzi nikt, nawet małżonka. Nimi dowodzą Amerykanie i na polecenie, jakim każą tańczyć, to tańczą. I to jest właśnie to najgorsze w tym wszystkim, że ta polityka prowadzi do bardzo złych wynurzeń. Mam nadzieję, zarzuty, zarzuty, które o zarzutach, których można było przeczytać w internecie, są kłamliwe, bo o ile ja się orientuję, wcale nie prowadzili w swoich manifestacjach, w swoich pokazach do tego, że chcą wojny. Oni wręcz przeciwnie mówili, jaką jest szkodliwością wojna, czyli przeciwko wojnie. Te worki, które oni rozkładali, tylko nie wiem, czy po kartoflach, czy, ale z tego co wiem, na pewno chińskie. I gdyby nie Chińczycy, ja nie wiem, jakby ci bohaterowie wracali, no nie wiem, jak może od razu już w drewnianych, nie wiem jakie lepsze, czy dębowa, czy sosnowa, także nawet worki są chińskie, w których tam się transportuje tych, którzy szukali tam szczęścia. Przypomnę, z Polski, nie powiem ile, bo to się nazywa na literę T, nie szy, tylko na literę T, jechali tam zobaczyć świat. To, nie, to, co się dzieje na wschodzie, od razu powiem, to nie jest Afryka. To nie jest Afryka ani Azja, więc tam jest kampania wojenna porównywalna nawet bardziej groźnie jak w czasie drugiej wojny światowej, to żeby wiedzieć. I, dla, i za to, że przestrzegali nas, to znaczy się mnie to może już mniej, bo ja nie dam się wkręcić w nic, bo potrafiłem się tak zabezpieczyć, że w nic mnie nie wkręcą, ale najbardziej nam chodzi o młodych, młodych i jeszcze raz młodych obywateli polskich, waszych dzieci, wnuki, a może niekiedy i was samych. I was samych chodzi o to, żeby nie wkręcić, bo ja uważam, że wolałbym zobaczyć, jak więzienie wygląda jak front. Czy może ktoś od siebie coś chce dopowiedzieć tak od serca? Tu panów z Polsatu nie będziemy pytać, bo na pewno mają inne.
Wytyczne.
To znaczy się, tu panowie operatorzy, to oni no po prostu tylko realizują dźwięk i, i obraz. Dziwię się, że mnie nie nagrywają, no. A tak chciałem wystąpić w Polsacie. Normalnie. No trudno. Tak to bywa, no.
No żaden szał, uwierz mi.
Bo musisz napisać, jestem gwiazdą, jestem gwiazdą.
Żaden sał, żaden sał. Zaraz, zaraz, a gdzie to to tańcą?
Nie wiem, ale, ale na, jakbyś napisać, gwiazda jestem, jestem gwiazda.
Gdzie, w którym programie tańcą? A ja jestem antytalent w tańceniu, a to powoduje, że duży śmiech by był. Czyli jeśli bym wystąpił u was, to by była duża oglądalność. Bo to na tym to polega. Tak to jest.
Tak jest, za podżeganie do pokoju. Niestety dzisiaj jest areszt, są sprawy. Natomiast dzisiaj modne jest podżeganie do wojny. Jak to robią wszystkie główne media ścierwo ścieków. Pokazują tych wszystkich.
Czołem.
O, jest.
Witamy serdecznie.
Przestępcy sądzą wolnych ludzi, niewinnych. Tak? Przestępcy sądzą niewinnych ludzi. Takich czasów żeśmy dożyli w tym kraju. Zobaczcie, jacy przestępcy tam są. Zasieki, kraty.
Tu jest wejście, sąd,
Kompromitacja tego państwa.
My ziemski.
sąd okręgowy, tu jest miejsce, gdzie jest selekcja. Nie wiem, pewnie wejść można, można by było spróbować. Ciekawe, czy tam można wejść, nie wiem.
Nie można tak.
Co, można?
Nie można.
Można. No skandal, straszny skandal.
Spróbuję ja wejść.
No, ja, ja idę to jako asysta. Nie wiem, czy to się...
Nie da rady.
No, ale o, już drzwi są otwarte.
Dzień dobry. Czy można przejść?
Ale gdzie pan chce przejść?
A zobaczyć tam, bo to jest stołówka, może obiad dają?
Nie, nie ma tam obiadów.
Nie?
Proszę, że tak powiem, proszę z wokandą się zapoznać i ewentualnie wtedy państwo wszystko będą wiedzieli, tak?
Aha, to. Aha. Aha. A, dobrze.
Dziękuję bardzo.
A jak ja słabo widzę, to pan nie może udzielić informacji?
A gdzie ta wokanda?
Ale co pan potrzebuje?
Nie, nie. Tego, do tego pana mówię tam, który udaje mądrala. Mądrala.
A trudno, wygonili nas. Trudno, wygonili nas. Znaczy się może nie wygonili, ale wyszliśmy dobrowolnie.
Wiesz, my tutaj, jak, jak ja miałem tutaj sprawę z Niedzielskim, to telefonów nie można było nic znieść. Wszystko trzeba było tu zostawić.
Aha, czyli żeby nie nagrać, co, co kto mówi.
Nawet jak poprosiłem o płyty ze sprawy, to na każdej płycie, ale na każdej jednej płycie było napisane, że, yy, że jest to tajemnicą i ujawnianie grozi odpowiedzialnością karną. Takie rzeczy się działy.
No właśnie. To, co trzeba, to jest jawne, a to, co nie potrzeba, co nie szkodzi nikomu, jest. To ja, o, witam, przywitam się z widzami. To ja jestem tutaj na Kocjana trzy. Nie byłem tu ho, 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 od najstarszych Indian nie byłem.
To wykonuje polecenia. Nie, niestety przeciwko Polakom.
Ale wytyczne trzeba łamać.
Niestety przeciwko Polakom.
Popieprzone prawo nie, nie jest prawem.
Nie, panowie wykonują polecenia, ale niezgodne z prawem, no.
Cholera wiecie.
Ale, ale przecież w pan...
Przeciwko Polakom. Panowie przysięgali Polakom, a nie centralnemu rządowi
A gdzie to?
pandemii oni cały czas wykonywali nielegalne jakieś prawa
takie uczyni. No, ale wiesz, no.
To niestety, tak jak mówię, jest yy, zgodnie
przeciwko ludzkości.
Nie, przeciwko Polakom.
z
Ganiając, ganiając za maski, ganiając, zamykając restauracje, biznesy.
Każdy policjant ma w swoim regulaminie i powinien to znać
Tak.
Ale oni mają kredyty przecież, nie?
przepis, który mówi, że mogą, a nawet muszą odmówić wykonania rozkazu, jeżeli on jest sprzeczny z prawem.
No i to jest na, na służbie narodu i sprzeczny z prawem rozkaz.
Ale oni nigdy tego nie zrobią.
Ale nie sprzeczny z premią.
Jaką premią? Powinien,
No jak to jaką premią?
Premia mnie
No, jak jest wszystko zadziałane, jest premia, ordery.
powinien ten pan mieć na piśmie.
No bo tak jak mówię, no nie. Można poprosić o opuszczenie pomieszczenia? Nie, nie, no.
No właśnie, bez, bez przesady, bez przesady. Wy się boicie.
No i ja mogę wejść do każdego cholera sądu na świecie, bo mam międzynarodową legitymację, a do polskiego sądu nie mogę wejść.
A ci są normalni ludzie. Tacy jak i wy. Tacy jak i wy.
No ludzie, jest coś nienormalnego.
Ale pan może odmówić wykonania rozkazu.
Bo to nie jest polski sąd.
No. Pan taki przepis u siebie w regulaminie.
To nie są.
Zna go pan.
No sprawa jest niejawna, no i co ja mogę z państwem?
No co, ale nie możemy tu
Mówię panu.
Pani prawnik powinna, że tak powiem, państwu wyjaśnić.
wejść? To z naszych podatków wszystko.
Ale na jakiej podstawie jest niejawna? Ja chcę to wiedzieć.
Na podstawie polecenia sądu.
A na podstawie widzimisię sądu, tak?
To już tak jak mówię, ja nie,
Proszę pana, w Brazylii wchodziłam wszędzie do sądu, a w po, do Polski ja polski obywatel nie mogę wejść. No was chyba coś naprawdę.
Dobrze, no może pan puścić drzwi?
Macie pomroczność jasną.
To panu, panu zimno jest, by zam, zamarzł, by straszna rzecz by się stała.
Do tej sali sądzili Mirka przecież. I za takimi tymi, <laughs> nie?
No tak, bo na ogłoszenie wszyscy wchodzili wtedy.
Tutaj wszyscy, wiesz, terroryści. Ale że nie wzięłam swojej, swojej dziewiątki, to bym trafiła naprawdę. Tak dzisiaj jechałam, dzisiaj kurwa jechałam, ja myślę sobie, ja, ja już strzelają. Tak, nie, nie obojętnie kto. Mam sobie. Weź. To, co się dzieje? Do każdego sądu na świecie można wejść.
Słuchajcie, żeby tym tutaj nie robić dobrze i żeby nie mieli później materiałów, którymi mogliby rzucać w internet, wychodzimy na zewnątrz.
Ja mam legitymację, pięćdziesiąt lat jestem w zawodzie, a do taką sędzią i wszystkimi ja nie mogę wejść? Ja jestem...
Nie będziemy tutaj robić ich przedstawienia. Jest taka propozycja.
Jeden taki latał, mnie fotografował, to mu zabroniłam, ale to...
Idziemy na zewnątrz.
No to taki w tej czapeczce tęczowej. Skandal, po prostu skandal.
Oni będą później z tego robić
A
Tak, to
szyk szykanujący nas materiał.
niech, a niech sobie robią, niech sobie robią. Ja mam, wiesz gdzie ja mam?
Idziemy sobie na, na zewnątrz.
Wiesz gdzie ja mam?
Słucham?
Wiesz gdzie ja mam takich gnojków? To są po prostu, to są na zlecenie oni wykonują. Nie wiedzą, co to jest naród. Nie wiedzą, jakim prawem narodowi, który nie był karany nigdzie.
Ale oni tu są na zlecenie, no Basia, oni są tu na zlecenie, no.
No, no wiem, biorą miliony.
Wykonują zlecenie.
Zbyszku? Na szczęście się co jakiś czas zasrany z, yy, zmienia parlament i może wreszcie kogoś wreszcie osądzą.
Maszynka do mięsa już na froncie czeka. Na takich jak wy.
Między innymi ich.
Ja też mam synów i bym nie chciała, dlatego przyszłam, żeby na maszynkę nie poszły do mięsa. A wy idzie, pomagacie.
A tu oni pójdą pierwsi. O, ja jestem za, a nawet przeciw.
Tak. Rewolucja najpierw pożera swoje dzieci.
albo
Wy jesteście tymi dziećmi, <laughs> żebyście wiedzieli. Następni w kolejce jesteście wy.
Trzeba troszeczkę rozum ruszyć, uruchomić.
no,
Bo te srebrniki to nie przydadzą się później.
Ale przecież to nie Polacy są. Fejsy pozapuszczają, to nie Polacy są.
Ale Żydzi Żydów mordowali przecież w czasie drugiej wojny światowej.
Tak.
Oni historii się nie
I te...
przeważnie.
uczą, nie znają historii, nie znają, jak było w gettach.
Bo się nie uczą, nie uczą. Nie, ale wiesz, a, a oni, Zbyszku, oni to oni wykonują swoją jakby pracę taką, sraką, owaką, dostają takie czy inne pieniądze.
To Żydzi głównie robili porządek z Żydami.
Ale ci, którzy mają nas bronić, nas, oni przysięgali narodowi, nie zasranemu rządowi X, Y, Z. To jakim prawem oni wszystkie, y, wszystkie te y, rozprawy utajniają? Widzi mi się, widzi mi się, no na jakiej podstawie?
Dokładnie to jest widzimisię. Bezprawie, jawne bezprawie.
Zarządzenie prezesa sądu, a mnie to nie obchodzi ten, ten, to
Tak.
A nie wiadomo, czy oni już są.
zarządzenie i jakiś
Jakby było jakieś tajne przez poufne, rozumiesz,
Są podobno.
No to, to jak oni są, to jak oni są tam w środku, to tak naprawdę możemy rzeczywiście wyjść.
musiałabyś mieć klauzulę yy, poufności, to tak.
Wyjdźmy, nie, nie dajmy im pożywki do, do, do ich kłamliwego materiału.
Na zewnątrz. Nie, no. Tak, jeszcze odprowadzę was do bramy, zobaczycie bramę, kochani widzowie, bo to nie ma sensu, jak
Na ulicę staniemy.
A może zaśpiewamy?
oni są.
Pa, słuchajcie Państwo, może zaśpiewamy, ile mamy w piersi, może usłyszą nas.
Tak, bo to nie ma sensu, jak wiadomo, że już są, to wyjdziemy sobie. Wyjdziemy sobie, wyjdziemy, zobaczymy.
Partia emerytów.
To jest sąd. Teraz jest sąd, kiedyś była stołówka.
Idziemy odejść.
Idziemy na słoneczko, bo tutaj nas nie chcą.
Idziemy na słoneczko.
A co to da?
A tylko nas nagrywają i będą potem.
Tylko spichle będą filmować. A później wycinanki robią.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że jakość filmu jest jakoś w miarę. Tutaj był plac apelowy. Na tym placu apelowym jest bardzo znanych osób. To był Milczanowski na przykład, czy Skalski, taki pilot. Budynek w, w głębi, jego tutaj nie było. To jest chyba teraz, nie wiem co to jest, może mieszkanie, może jakieś magazyny. Oczywiście. Także tutaj się dzieje, ciekawie się dzieje. Przejdziemy pomału, pomału, pomału do wyjścia. I zobaczymy wyjście. O, jedzie poczta. Sztab. Kurna, ten siąd to się tak rozrósł. Ten siąd to się tak rozrósł, że coś nieprawdopodobnego. Ciekawe. Sztab. Sztab. Tutaj stop. Stop był, teraz jest stop. O. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem. To jest budynek chyba mieszkalny, ale nie wiem, czy to jest mieszkalny. Może coś przerobione dla sądu.
No wiem, że nie.
Nie mam uprawnień.
A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Wszędzie są. No to i rowery, i rowery nawet są. I rowery nawet są. I wychodzimy. Biuro, biuro przepustków. Biuro przepustków. No i jesteśmy na zewnątrz. Na wolności.
Kulturalnie jest bar, jest pięć stolików wolnych, także możemy kulturalnie spędzić czas
Bo, o. Tak, zwiedziliśmy tutaj.
bez... Widzieliśmy, jak przestępcy sądzą niewinnych Polaków. Tyle.
Nie chcę się, powiem szczerze, że chyba,
Jak ich traktują.
chyba pomału zakończę relację, bo wystarczająca jest, że więcej pewnie nic się nie zobaczy. Zwiedziliśmy teren, dzięki temu nam się udało. Nikt nas nie czepia. Powiem szczerze, że tutaj jednostkę zamienili na sąd, bo teraz y, szukają terenów na nowe jednostki, czyli biznes normalnie życia robią naszym kosztem. Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądalność.
Słucham?
Kawałek dalej jest płatny parking. Czyli kawałek dalej tam, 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 tam.
Trzeba wjechać dalej.
W prawo się wle- wjeżdża w tunel.
Ale trudno jest zaparkować. Trzeba się najeździć, żeby znaleźć miejsce.
No. A cały czas tutaj tak jest. Jeśli chodzi o parkingi, to tak jak tam daleko, daleko. Kończył się tam daleko parking. Po co zlikwidowali parking?
No bo słupki, na słupkach ktoś musiał zarobić.
To nie chodzi o słupki, tu chodzi o to, żeby był płatny.
Nie, o słupki jakaś firma jest, która te szlabany, słupki robi, to jest biznes nad biznesy. Przecież tu można by parking zrobić wzdłuż, tam gdzie te słupki stoją.
Tak. O tu, o tu, o tu, o tu wszędzie.
Komu to przeszkadzało?
No bo tu chodzi o to, żeby nam utrudnić życie. Także tym miłym akcentem kończę. Jeszcze malutki rzut. O, knaj... Bar, bar Grodzki.
Tam brama jest, ale zamknięta, nie?
Wszyscy tu są. Ja też jestem.
Biznes szlabanowo-słupkowy jest wielki w Warszawie. To firma stryjka, wujka, cioci i kto tam jeszcze się obłowili, także Warszawa wygląda jak kiedyś wieś. Szlabany, płotki, słupki.
Dobra, koniec.
Tak to wygląda.